Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, zawsze dziewica. Dariusz Pogorzelski. Witam Państwa i zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Zaproszenie do naszego programu tego wieczoru przyjął profesor Jan Szyszko, minister środowiska. Witam, szczęść Boże, panie profesorze.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Panie profesorze, wie pan, kto jest najnowszą ofiarą Lex Szyszko?
Jeszcze nie wiem, ale pewnie się dowiem za chwilę.
Wiewiórka.
A co się z nią stało?
Od samego rana. No dzisiaj jedna z największych gazet w Polsce poinformowała, że wskutek Lex Szyszko biedna wiewiórka zginęła, bo konar drzewa został odłamany i przez cały dzień kampania trwała.
Panie redaktorze, przypuszczam, że w dniu dzisiejszym zdechło kilkadziesiąt tysięcy, bo ten gatunek jest wcale liczny, a jedna samica potrafi mieć sześć miotów, a w jednym miocie po sześć sztuk, to trzydzieści sześć sztuk, to pan sobie wyobrazi, ile w ciągu roku musi zdechnąć.
Ale dopowiemy, że ten drze- to drzewo nie zostało ścięte, tylko złamany konar.
Tak?
Yy, I to nie było, to było w zeszłym roku, a nie w tym roku, czyli po wejściu w życie już ustawy o, o przyrodzie. I tą wiewiórkę, tę wiewiórkę ktoś podłożył, zrobił zdjęcie, zrobił hecę i media niektóre w to uwierzyły i nagłośniły temat.
Nie, nie śmiem pytać, jaka gazeta to doniosła, ale muszę powiedzieć, że widziałem w telewizji i w tym głównym nurcie no, wielką topolę ściętą, gdzie mówiono, że to właśnie wynik ustawy, ona naprawdę była podgryziona przez bobry, bo to jest charakterystyczny <laughs> sposób. No i z drugiej strony jeszcze w lasach trwają prace gospodarcze, normalnie pozyskuje się drewno. Okazało się, że są zdjęcia robione, że wycinają lasy, prawda, bo przyjęta została uchwała, czy też ustawa. Natomiast no, jadąc tutaj do państwa, też w radio słyszałem, jak jedna z pań z tej totalnej opozycji twierdziła, że leśnicy wycinają na potęgę wszystkie lasy, bo mają w tej chwili zgodę. No, <laughs> tak to wygląda.
No tak, no to jest. Ale panie profesorze, jest pan e, oskarżany już o każdą złamaną gałąź e, w Polsce, przyciętą, każdy krzak, każde e, małe drzewko, także naprawdę.
A jestem ciekaw dlaczego, bo w gruncie rzeczy nie wiem dlaczego, ale cieszę się, że popularność moja rośnie.
Panie profesorze, ale będzie zmiana tej ustawy. Ustawa, która weszła w życie od pierwszego stycznia tego roku, będzie nowelizacja. Panie profesorze, tam mówi się o tym, że jeśli właściciel działki usunie drzewa, wytnie drzewa ze swojej działki, to nie będzie mógł jej sprzedać przez pięć lat. Ten mechanizm jakby zabezpieczy przed, no właśnie nie wiadomo przed czym, przed nadmiernym wycinaniem drzew.
Panie redaktorze, nie znam jeszcze tej poprawki, bo to jest poprawka poselska, podobno jak ustawa poselska.
Mhm. Tak.
Myślę, że w takim brzmieniu troszeczkę, no muszę się zapoznać, ale troszeczkę to jest chyba nieszczęśliwe. Wydaje mi się, że chyba i niezgodne z konstytucją, żeby w ten sposób wprowadzać, ale być może się mylę, naprawdę chciałbym zobaczyć. Mogę powiedzieć na pewno, że o ile posłowie Prawa i Sprawiedliwości przygotowali jakąś poprawkę, to pewnie ona jest słuszna, a jak ona wygląda, naprawdę jeszcze nie wiem.
Panie profesorze, a czy konieczna była rzeczywiście ta zmiana ustawy w styczniu? Znaczy zmiana dokonała się w zeszłym roku, z, natomiast przepisy nowe weszły w życie od pierwszego stycznia. Czy to było konieczne? Czy, czy ta burza, czy, czy państwo spodziewali się tej burzy medialnej i całego wysypu obrońców drzew, krzek, krzaków i różnych innych roślin?
Ja myślę, że to jest burza w szklance wody, powrócono do normalności, bo proszę sobie wyobrazić jednak, o ile ktoś sadzi u siebie drzewo na swojej działce, no to ma jakiś cel. A ten cel to albo żeby ładnie wyglądało, albo żeby miał cień, albo żeby, no może z tego jednak coś zrobić, czy kij do szczotki, coś w tym rodzaju, prawda? No to po to sadzi, że, żeby mu to służyło. No skoro sadzi po coś, to i może po coś wyciąć. Tu dla mnie nie ma najmniejszej wątpliwości, że to jest ograniczenie prawa. A ten huk, który został zrobiony, prawda, no wiadomo, opozycja działa, totalna opozycja stara się na wszystkim zrobić no, pewien, pewien interes polityczny i to tak samo zrobiono pewien interes polityczny, a to było hasło, którym ja się spotykałem w całej Polsce, gdzie ludzie narzekali na to, że muszą płacić e, no, duże pieniądze za wycięcie drzew, że z drugiej strony, o ile e, zgłoszą się, to tą zgodę w końcu dostają, ale muszą zrobić operat.
Mhm.
No, były wielkie utrudnienia.
No właśnie, bo ten operat, panie profesorze, do trzydziestego pierwszego grudnia ubiegłego roku każdy, kto miał na swoim działce drzewo, aby móc je wyciąć, musiał zgłosić do urzędu. Urząd wydawał zgodę albo i nie wydawał, no a jeśli wyzna, wydał zgodę, to jeszcze trzeba było zapłacić tak zwany operat drzewny, tak to się nazywało?
To operat, znaczy tak, operat związany z wycięciem drzewa.
Tak.
No, panie redaktorze, była to czysta fikcja, bo mnie się wydaje, że gospodarz terenu, ten, który sadził, wie dokładnie, czy to drzewo jest mu potrzebne, czy niepotrzebne, czy mu przeszkadza, czy nie przeszkadza, czy jest chore, tak samo z tego sobie zdaję sprawę. I to była czysta fikcja, a z drugiej strony, no, w ostatnich latach, o ile mnie pamięć nie myli, bośmy poprosili o to, w samej Warszawie usunięto ponad dwieście trzydzieści tysięcy drzew, no więc proszę sobie wyobrazić, ile urzędników miało pracę, ilu pojechało, ile osób się odwołało, bo o ile mnie pamięć również nie myli, ale chyba właśnie w Gdańsku jest taka statystyka, chyba tysiąc osiemset zgód, tysiąc osiemset było wniosków o wycięcie, z tego tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt rozpatrzono negatywnie, pozytywnie, z tego tamte dziewiętnaście chyba negatywnie, ale odwołano się do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i zdaje się, że tylko dwie podtrzymano ze względu na to, że było to drzewa chronione jako pomnik.
Koszty dla obywateli. Mhm. A panie profesorze, ile trzeba było za taki operat zapłacić?
No to różnie, ale gdzieś kilkaset złotych trzeba było zapłacić.
Czy to była żywa gotówka płynąca do budżetów gmin?
Natomiast no, ja myślę, że w pewnym sensie tak, ale to też zależało od gminy bardzo mocno. Natomiast kuriozalną sytuacją było to, o ile mnie ten pan słucha, to jest okolice Piły, lasy państwowe przez pomyłkę wycięły mu hektar lasu, ale zostawił pięć drzew przy drodze, bo to by nie był teren leśny. No i on sobie poszedł zdenerwowany, dostał sześćdziesiąt tysięcy odszkodowania i chyba ktoś przez pomyłkę mu dociął te pięć drzew i za te pięć drzew przysądzono mu pięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych kary, a jak doszło już po <laughs> sprawach związanych z odwołaniami odsetki, to o ile pamiętam, to sprawa już była w około milion sto tysięcy złotych.
No właśnie, bo te absurdalne kary, które były nakładane na obywateli, po pierwsze za nieznajomość prawa, bo nie wszyscy mogli wiedzieć, że, że na przykład krzew można usunąć, czy jakieś drzewo, które jest nie za duże, ale też trzeba, okazało, okazywało się, że trzeba było mieć zgodę i za brak zgody i wycięcie to były no, kary idące w dziesiątki tysięcy i setki tysięcy.
Panie redaktorze, to prawo było tak absurdalne, że w latach, o ile mnie pamięć nie myli, w latach powiedzmy no, pierwszej, pierwszego dziesięciolecia obecnego wieku, to o ile ktoś wsadził dzisiaj krzew, na drugi dzień już miał obowiązek zgłosić, że go chce przesadzić albo go wyciąć.
Mhm.
No był to totalny absurd. Ale jeszcze jeden absurd, który w ogóle istnieje, a mianowicie taki, że o ile rolnik ma pole, no i powiedzmy brał dopłatę za ugorowanie. No i mu się zasiała brzoza w ilości, powiedzmy, no potrafi się zasiać kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy, prawda?
To bardzo szybko, tak, dwa lata i wystarczy.
No to się okazuje, że w tej chwili nie uzyskał zgody na wycięcie, bo gmina nie chce mu dać, ale podatek rolny musi płacić, a użytkować nie może. No to się oczywiście zmieniło od pierwszego stycznia. Ja mówię jeszcze raz, chciałem powiedzieć, że to jest projekt poselski, ale ten projekt poselski naprawdę popierałem, bo uważam, że najwyższy czas skończyć z absurdem, totalnym absurdem, który występował.
I jeszcze właśnie porozmawiajmy na chwilę o tych manipulacjach, bo bardzo często w materiałach informacyjnych poruszających temat ustawy o ochronie przyrody i tej zmiany, czyli wycinki drzew, pokazywano na przykład drzewa w lesie wycięte.
No, panie redaktorze, to już czysta manipulacja.
No.
Zresztą ta wiewiórka, o której pan to mówił, myślę, że ona będzie słynna na cały świat, prawda? A przy okazji ta gazeta może po to zrobiła, żeby rozgłos uzyskać na całym świecie, jakąś reklamę, tylko nie wiem, która to gazeta, panie redaktorze.
No Gazeta Wyborcza, panie profesorze, no ona już ma reklamę swoją.
Aha, Wyborcza. No rozumiem, no to, to, to Gazecie Wyborczej to pasuje. Muszę powiedzieć, że akurat tutaj to chyba nie jest wielkie zaskoczenie, prawda? Natomiast no, To są no, po prostu czysta fikcja i z tą fikcją naprawdę trzeba walczyć.
Panie profesorze, to przejdźmy teraz do... O, Puszcza Białowieska właśnie. Co dobrego dzieje się, albo może niedobrego dzieje się w Puszczy Białowieskiej?
Panie redaktorze, w Puszczy Białowieskiej dzieje się chyba rzeczywiście dobrze. Cała puszcza, zgodnie z zapowiedzią, poddana została pełnej inwentaryzacji, czyli cała puszcza została pokryta powierzchniami obserwacyjnymi, powiedzmy, to będzie może lepiej. Jest ich założonych tysiąc czterysta. Każda powierzchnia doświadczalna, taka obserwacyjna, czy też doświadczalna, to jest czterysta metrów kwadratowych. Na takiej każdej powierzchni zrobiono film dokładnie, jak wygląda w chwili obecnej drzewostan. Na tej powierzchni zrobiono również zdjęcia z czterech stron, jak wyglądają, żeby można było porównywać to, co będzie się działo za w roku przyszłym i następnym. Na tych powierzchniach została zrobiona pełna inwentaryzacja martwego drewna, pełna inwentaryzacja występujących żywych drzew, pełna inwentaryzacja leżącego drewna, ściółki, węgla i poddano analizie występowanie ponad tysiąc gatunków, które są tam charakterystyczne dla Puszczy Białowieskiej.
Roślinnych.
Roślinnych i zwierzęcych.
Aha.
No chociażby z takiej rodziny jak biegaczowate, którymi ja się zajmuję, tam wykazano, o ile mnie znowu pamięć nie myli, ponad sto trzydzieści gatunków. I jest każdy gatunek, może pan sięgnąć, zrobić mapę, zobaczyć, gdzie występuje, w którym miejscu, ile osobników zostało odłowionych i to co roku będzie odławiane. Chcę powiedzieć, że ta inwentaryzacja objęła zarówno Park Narodowy w Puszczy, jak również trzy nadleśnictwa gospodarcze, gdzie występowały siedliska charakterystyczne dla tego rejonu, ważne z punktu widzenia Natury dwa tysiące, które powinny być chronione.
Mhm.
I proszę sobie wyobrazić, że w związku z tym, że w pewnym momencie uznano, że ten teren jest <clears throat> nietknięty ręką człowieka i to, co się tam stało, no myślę, że ci, co wierzą, to mówili, że to Pan Bóg zrobił, a ci, co nie, no to, że przyroda to zrobiła bez, całkowicie bez człowieka, uznali, że tam nie wolno robić żadnych działań ochronnych. W związku z tym, ponieważ to były drzewostany sadzone, doszły do pewnego wieku, no wiek starczy, no trzeba zejść z tego świata, a przy okazji, jak jest zagęszczenie tych osobników dosyć dużych, to uruchomiła się epidemia wielu chorób i te drzewostany zaczęły zamierać, masowo zamierać.
Mhm.
I stąd na terenie lasów zagospodarowanych jest prawie trzy miliony metrów sześciennych drewna leży, martwego, które się w tej chwili rozkłada. No i widok jest no, jednoznaczny, prawda, po prostu nie ma drzewostanu. Tam, gdzie był wysoki poziom wód gruntowych, no tak ta pompa ssąca zamarła, no to powstały bagniska, wszystko zostało zalane. Tam, gdzie był niski poziom wód gruntowych, jak drzewostan zamarł, to pojawił się, pojawiły się gatunki polne, prawda, czyli inwazyjne i to w tej chwili w ten sposób wygląda. I ten teren lasów zagospodarowanych został podzielony na dwie części, a dokładnie trzydzieści procent to tam, gdzie nie będziemy nic ruszali.
Ale będziemy obserwowali, co roku robili doświadczenie, patrzyli, w jaki sposób się zmienia środowisko.
Takie miejsce badawcze tak naprawdę.
Takie miejsce badawcze to jest około czterystu powierzchni badawczych.
Mhm.
Każdy może zobaczyć to, każdy może wejść do internetu, na stronę ministerstwa. Już niektóre powierzchnie są uruchomione, bo to jest duży proces. A dwie trzecie poddane zostaną zgodnie z prawem Unii Europejskiej naprawie, czyli działaniom ochronnym, po to, żeby przywrócić te siedliska, żeby przywrócić widok tych drzewostanów sprzed dwudziestu lat.
Czyli, panie profesorze, rozumiem, że tam na tym terenie, o którym teraz pan mówi, będą te drzewa, które są powalone, uschłe, zaatakowane przez korniki, będą usuwane, a te, które jeszcze stoją, będą ścinane, tak?
Znaczy, o ile będą zamierały, o ile będą zamierały, o ile jest, o ile jest, no, wchodzi kornik, czyli zaczyna się rozmnażać, no to o tej porze, powiedzmy, no, zaczyna być inwazja, pierwsza generacja się poradza, to po prostu wycina i tego kornika się niszczy.
Mhm. No tak, oczywiście.
Jak się go nie niszczy, no to z jednego drzewa powstaje kilkadziesiąt tysięcy kornika, prawda, czy też kilkaset tysięcy i dobija następne trzydzieści drzew.
Mhm.
A ponieważ kornik ma do czterech generacji w ciągu roku, więc tak z jednego drzewa no, może być zabite tysiąc dwieście drzew.
Plaga, po prostu plaga.
Prawda? To jest plaga, to jest ogromna plaga i po prostu trzeba w pewnym momencie zahamować. Lepiej wyciąć jedno drzewo i zlikwidować te kilkaset tysięcy czy kilkadziesiąt tysięcy osobników, niż dopuścić do tego, żeby powstało kilkanaście milionów.
Mhm. To już te prace, ta wycinka drzew, kiedy może się rozpocząć?
Ona się rozpoczyna wtedy, mówię tak, bo tam są prowadzone działania ochronne z jednej strony ze względu na to, żeby, bo są suche drzewa przy drogach, no one grożą tym, że po prostu przewróci się na drogę, zabije człowieka, prawda, to te drzewa muszą być usuwane, są usuwane, czyli drzewa przy drogach, te suche, martwe, tam gdzie jest oczywiście to możliwe, nie w Parku Narodowym, powiedzmy sobie od razu, Park Narodowy to jest zupełnie innego, to są lasy gospodarcze.
Mhm.
Z drugiej strony będą sadzone nowe drzewa, dlatego że tam, gdzie zamarły te drzewa, no trzeba posadzić nowe drzewa, żeby odbudować ten system, żeby ten drzewostan z powrotem powstał, trzeba po prostu zasadzić. To są zadania ochronne.
Mhm.
Zasadzić po to, żeby przywrócić siedlisko i znowu, żeby przywrócić to drewno żywe, które służy tym gatunkom, które tam występują. No bo skoro nie ma już zupełnie drzew, no to nie <laughs> mogą występować gatunki, które występują na zamierających drzewach, czy też na martwych drzewach. Czyli to są zadania ochronne. Są również zadania prowadzone ze względów pożarowych. No powiedzmy sobie szczerze, to połamane, no tam są zwały połamanego drzewa, drewna, to przecież zamarły również i młode drzewostany, zamarły również i tyczkowiny, młodniki.
Mhm.
No to trzeba pousuwać, no bo nie daj Bóg, wiosną przyjdzie pożar, no to się stanie to, co się stało kiedyś z Puszczą Białowieską. Puszcza Białowieska przecież się paliła. A trzeba również powiedzieć, że zrobiliśmy inwentaryzację i tu naprawdę serdecznie dziękuję Polskim Lasom Państwowym, gdyż wydały na to pięć milionów złotych i pracowało ponad dwustu specjalistów z różnych dziedzin, a więc ornitolodzy, entomolodzy, zoolodzy, prawda, gleboznawcy, fitosocjologowie, prawda, więc oni pracowali w tym zakresie i ta inwentaryzacja jest zrobiona. I teraz będzie można porównać na tej powierzchni, której nic nie robimy i na tej powierzchni, gdzie robimy działania ochronne, po to, żeby przywrócić to piękno tych pięknych drzewostanów, które tam kiedyś występowały, którymi się zachwycał cały świat, jak również i siedliska i gatunki, które tam występują.
A czy będą też zmieniony rodzaj drzewostanu, bo tam głównie świerki były atakowane w puszczy.
Rana świerki były atakowane, no świerk jest troszeczkę gatunkiem antropogennym, ale świerk tam występował również.
Mhm.
Muszę powiedzieć, że występował również i ten teren, gdy się zrobiło w podczerwieni zdjęcia lotnicze, to proszę sobie wyobrazić, że odkryto no, równe linie, a na te równe linie to miedze, gdzie były gromadzone kamienie i na tym terenie odkryto prawie tysiąc czterysta, o ile mnie pamięć nie myli, różnych świadectw działalności człowieka.
Mhm. Czyli tak, tak nietknięty teren ręką ludzką wyglądał.
Począwszy tak nietknięte ręką człowieka. To jest dziedzictwo kulturowo-przyrodnicze miejscowej ludności. To ta miejscowa ludność potrafiła zrobić coś takiego, że cały świat tym zaczął się zachwycać i cały świat wyznaczył tam również obszary Natura dwa tysiące.
Ale panie profesorze, ale z drugiej strony Komisja Europejska patrzy pilnie na to, co się dzieje w Puszczy Białowieskiej, w okolicy. Ekolodzy e, śledzą niemalże każde działanie Ministerstwa Lasów Państwowych e, w sprawie Puszczy. No i mówią, że rzeź puszczy, no.
Panie redaktorze, nie, teraz mogą naprawdę już śledzić, dlatego że mogą, każdy może sobie kliknąć, to niedługo będzie mógł kliknąć, teraz są tylko jeszcze przykłady podane, na jedną z tysiąc czterystu powierzchni, zobaczyć, coś tam jest w tej chwili i zobaczyć, jak to się będzie zmieniało w ciągu najbliższych lat, tam gdzie nic nie robimy i to będzie dziedzictwo kulturowe tych ludzi, którzy uważali, że to jest nietknięte ręką człowieka i trzeba to za wszelką cenę chronić przed człowiekiem. Zobaczymy, czy tam się odbuduje te siedliska naturowe i te przepiękne gatunki tam występowały. No i tam, gdzie będą wprowadzone normalne działania ochronne, zgodnie z tym, co wie miejscowa ludność, co wiedzą miejscowi leśnicy, co było zapisane w historii. I równocześnie, panie redaktorze, wystawimy za to fakturę.
Panie profesorze, na koniec jeszcze bardzo ważny temat. dwudziestego ósmego lutego w Brukseli odbyło się posiedzenie Rady do Spraw Środowiska, na którym zajęto się, na którym debatowano nad projektem dyrektywy unijnej dotyczącej kosztów redukcji emisji oraz inwestycji niskoemisyjnych. Chodzi oczywiście o dwutlenek węgla i te wszystkie inne e, sprawy związane z tym. No i panie profesorze, okazuje się, że ten projekt tej dyrektywy jest bardzo niekorzystny, właściwie skrajnie niekorzystny dla Polski.
Oczywiście projekt dyrektywy jest skrajnie niekorzystny dla, dla Polski, niezgodny z prawem, niezgodny z porozumieniem paryskim, które podpisały wszystkie państwa Unii Europejskiej, patrz również Komisja Europejska, na którą notabene <clears throat> Polska zgodziła się, aby Komisja Europejska mogła, mogła ratyfikować troszeczkę nieprawidłowo, ale Polska się na to zgodziła. Natomiast to, co działo się na Radzie Europy Ministrów Środowiska, no to było totalne według mnie łamanie prawa. Dlatego, że po pierwsze niezgodne z porozumieniem paryskim, z drugiej strony porozumienie paryskie mówi, że dobrowolność, Z poszanowaniem specyfiki poszczególnych państw, z wykorzystaniem ich możliwości również energetycznych. To było również zawarte i w prawie Unii Europejskiej po porozumieniu paryskim. Taka rada, nieformalna rada środowiska, ministrów środowiska z trzydziestego września tego roku mówiła na bazie konsensusu, czyli wszystkie państwa muszą zaakceptować, i również mówiła na bazie dobrowolności z wykorzystaniem własnego miksu energetycznego. To samo zostało powtórzone na Radzie Ministerialnej Unii Europejskiej, gdzie byli premierzy, prawda, z dnia piętnastego grudnia ubiegłego roku. No i tu się okazało, że patrz, Komisja Europejska, patrz, no, prezydencja maltańska, ale tak prawdę powiedziawszy, ci, co rozdają karty, ci, co chcą, żeby blokować polskie zasoby energetyczne w formie węgla, prawda, które są tak zwanej dekarbonizacji, która się nie pojawia w porozumieniu paryskim.
Bo, panie profesorze, o co chodzi w tej, w tej projekcie tej dyrektywy? Że co? Polska, po pierwsze, nie będą uwzględnione w emisji, w, w bilansie energetycznym lasy, o co nam zależało na, i co zostało zapisane w porozumieniu paryskim?
Tak, panie redaktorze, tak. To, to co właśnie w tym y, było debatowane, a mianowicie nie mówi się o tym, y, co mówi porozumienie paryskie, że i redukcja, i pochłanianie dwutlenku węgla, tylko i wyłącznie redukcja, że Komisja Europejska ma dawać każdemu z państw z własnej ręki, ile może wyemitować dwutlenku węgla, prawda? I równocześnie no, będą starali się robić, i to mówię oficjalnie, jak najmniej dawać limitów po to, żeby naj, jak najwięcej płacić, yy, płacili ci, którzy przekroczą no, limity przyznane emisji. Ponieważ węgiel jest stosunkowo wysokoemisyjny, no to nic innego jak to jest blokada polskiego węgla, blokada polskich no, bezpieczeństwa energetycznego, uzależnianie od, od obcych technologii. A teoretycznie mówi się, że to jest walka z dwutlenkiem węgla, czyli walka z dekarbonizacją.
Ale panie profesorze, bo na to nie zgodziło się wiele państw. Na początku zgody nie wydało chyba jedenaście państw, później troszeczkę, e, tak, dziewięć państw.
Panie, panie redaktorze, panie redaktorze, to jest mniej, to jest mniejszość blokująca, to nie powinno przejść.
I jest to mniejszość blokująca, czyli to nie powinno przejść w ogóle.
W związku z tym za, najpierw była pierwsza, pierwsza wersja i powiedziano jedenaście państw nie, mniejszość blokująca. I wtedy ni stąd, ni zowąd powiedziano, tak, to w takim razie przerwę zarządzamy i za pół godziny dano inny dokument, który dawał, jakiś uwzględniał sprawy bardzo małych państw, w związku z tym mniej państw, no, było tą większością blokującą, ale za to jedno z większych państw doszło i większość blokująca była znowu.
Mhm. Tak.
No i wtedy stwierdzono, że to nie były głosowania, tylko to były konsultacje, prawda?
Mhm.
Ale te konsultacje wynik, no, są nieobowiązujące, gdyż dopiero przeliczymy te głosy wtedy, jak zacznie obowiązywać traktat nicejski, a wtedy będzie mieli, nie, nie będziemy mieli większości blokującej.
Teraz ten projekt do Parlamentu Europejskiego trafi, tak?
No, teraz ten projekt oczywiście trafi do parlamentu, tak przypuszczam, że taka jest droga, natomiast no, Polska w tej chwili robi pełną analizę prawną, również korzystając z prawników Unii Europejskiej i podejmiemy odpowiednie kroki, żeby wytłumaczono tą sytuację, w jaki sposób można w ten sposób, ja bym powiedział, skandaliczny procedować coś, co jest niezwykle istotne z punktu widzenia poszczególnych państw, co jest niezwykle szkodliwe dla Polski, a chcę powiedzieć, że Polska jest liderem w zakresie redukcji emisji gazów cieplarnianych do atmosfery, czyli w zakresie, powiedzmy, no, spraw mieliśmy dokonać tej redukcji na poziomie sześciu procent, dokonaliśmy na poziomie trzydziestu procent.
Mhm.
Z drugiej strony Polska ma średnio przeliczenie na głowę mieszkańca emisję poniżej średniej Unii Europejskiej, nie licząc oczywiście konsumpcji w tym samym kraju.
No i czekamy na wynik, co unijni politycy podejmą.
Nie, nie tylko na wynik, nie, panie redaktorze, nie tylko co Unii, tylko co Polska zrobi. I Polska rzeczywiście najpierw bada te wszystkie proceduralne sprawy i Polska zabierze głos na forum Unii Europejskiej, twierdząc, że to jest mijanie się z prawem, a co najmniej łamanie procedur.
To miejmy nadzieję, że, że uda się sprawę dla Polski załatwić pozytywnie. Bardzo panu profesorowi dziękuję.
Jestem tego święcie przekonany.
Dziękuję panu za wizytę, dziękuję państwu za uwagę. Przypomnę, naszym gościem w tym wydaniu Polskiego Punktu Widzenia był profesor Jan Szyszko, minister środowiska. Dziękuję pięknie.
Z Panem Bogiem, do zobaczenia.
Dziękuję państwu za uwagę. Zapraszam na Polski Punkt Widzenia jutro o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści, początek programu. Teraz życzę dobrej nocy, spokojnej, z Panem Bogiem.